Witajcie kochani, w dniu dzisiejszym zrobimy całkiem inny odcinek. Postanowiłem się nauczyć kręcić fajne placki. Odkryłem fajne miejsce, fajni ludzie. To co? Zapraszam.
Puzon, robota jest do zrobienia, chodź kręcić te placki wreszcie.
Cześć Marcin.
Siemka.
Szukałem dla siebie formy terapii. Pomożesz?
No jasne, nauczę cię jak wciągać najlepszą pizzę w mieście.
Super. Jak widzicie, za mną praca wrze. Jestem w samym centrum uwagi pizzerni. A teraz zacznę zaraz robić swoją z swoim sosem, który sam przyrządziłem. Zapraszam. Oto mamy efekt finalny. Dziękuję bardzo za, za co? Za...
Za terapię, którą mogłem przeprowadzić na tym człowieku, którego może troszeczkę oduzależniłem albo uzależniłem właśnie od tej otóż pizzy.
Ale lekcja była pozytywna. Ja się cieszę, że pozwoliłeś mi przyjść, pobyć z fajnymi ludźmi. Mało tego, ogłaszam konkurs na najlepszy komentarz pod moim filmem, tylko na YouTube, nie na Facebooku, moi drodzy. Na kanale YouTube Smak Nowego Życia. Konkurs będzie trwał do końca miesiąca. Wygrana to są trzy fajne pizze w
Kresce Mąki. Zapraszamy serdecznie, do zobaczenia.
na Trzy Morze lub do zobaczenia.
Na Morenę. Do zobaczenia.